Jakąś pierwszą usterkę mamy już. Cieknie z niego. Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jedziemy obejrzeć krosika. Zawsze mi się marzył, kiedyś miałem jednego i drugiego. Dłuższą przerwę sobie zrobiłem, ponieważ nie było za bardzo z kim jeździć. Teraz chłopaki nakupowali różnych sprzętów i crossy, i mavericki, i quady, także chcę tam z nimi polatać. Ja zawsze byłem team cross, ponieważ quada też mamy. No i to nie jest moja bajka, dlatego mega się jaram, chcę go kupić. Jak go kupię, to od razu nagrywamy odcinek pełny. No i tyle, co? Lecimy po Patty, z Patty lecimy po busa. Mamy 2 godziny drogi, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mega gorąco, kurna, wszedłem do auta po robocie, tak nagrzany jest, że tak się pocę. No ale dobra, nic, lecimy po Patty, trzymanko. Przejdziemy się kawałek po mieście. Idzie gwiazda, na krosa się ubrała. Już na krosa się ubrałaś?
Tak.
Czy nakłada? Jak się jeepa otwiera?
Otwiera się.
No klikaj.
Co?
No kliknij mocniej.
No tak, nie, nie otwiera się.
Pokaż. No nie działa. Prądu nie ma chyba. O. Już na kluczyk można liczyć. Akumulator padł, stoi ciągle w miejscu i nie pali. Dobra, jak już jesteśmy w podziemnym, to trzeba zrobić swoje, nie? O, ale poszło. Tego się nie spodziewałem. Dobra, jeszcze jedno będzie. Ja pierdzielę, masakracja. Dobra, jedziemy.
Dojeżdżamy już do moich rodziców. Mieszkają teraz w domku pod Szczecinkiem. Tu mamy busa, zaraz przesiadamy się do busika i lecimy po kroska. Jeśli nam się uda go kupić, bo to jak wiadomo, nie? Jak to z tymi sprzętami, które ciągle na wysokich obrotach chodzą, no ale oby wszystko było dobrze, najwyżej powalczymy ceną. No i tyle, no mega mi zależy, nie jest tak daleko, z tego miejsca mamy chyba 70 km. Także, no nic, zobaczymy, widzimy się za chwilę. Rodzice czekają, piesek czeka. Busik czeka, powinien wejść krosik do środka, nie? Czy nie wejdzie? Wejdzie, wejdzie. Nad tym jeziorkiem to ja pół życia spędziłem. Jest tak płytkie, że do połowy jeziora masz jeszcze do kolan wody. O, jak daleko może się. Patrzcie, jak tu ładnie jest. Tu się można uspokoić. Ale nie może być za cicho, lecimy po krosika. No i dobra, mamy KTM-ika. Pierwsza przejażdżka już zrobiona. Jesteśmy gdzieś w środku lasu. Patty z gryzlim jeździ. Jak było? Bałaś się?
Troszkę.
Troszkę, no ta, to pierwsza jazda taka sama, gdzieś tam dalej. Mówiłem, wsiadaj i jedź. No ale dobra, jakoś dała radę. Przed nami kałuża. No i co? 400, 50 koni. Zobaczymy, co się uda nagrać z tego. No i co? Idziemy pojeździć, nacieszyć się, bo dzisiaj go zostawiamy na wiosce i dopiero jutro go zabieramy. Także do później. Jakąś pierwszą usterkę mamy już. Cieknie z niego. Chciałem wam pokazać, jak KTM-ik jeździ, jakieś fajne przebitki, ale zaczął co chwilę się gotować i nie pojeździliśmy, bo cały parował. Ja jeszcze nie wiem do końca, jak co, z czym się je. Muszę oddać do mechanika, niech go zrobi jak trzeba i dopiero zaczniemy śmigać, jakieś nagrywki pewnie porobimy. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mój tata śmieszny, jak każdy mówi, żeby jechać powoli, to mój tata mówi, weź trochę gumy spal. No dobra, nie będę Jak tata kazał, to trzeba było spalić, to co, trzeba słuchać się starszych, nie? Jedziemy do domku. Nie najeździliśmy się kładem. Trzeba go naprawić i będziemy śmigać.
Krosem, nie kładem.
O, no krosem i kładem w sumie. <laughs> Nara.
Smacking killer.